Czy to koniec spadków na Bitcoinie i w jaki sposób zarabiać kryptowaluty przeglądając internet? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, musisz wiedzieć, że spotykamy się regularnie już od ponad roku, co weekend, aby za dwie dyszki kupić bitcoina, za drugie dwie dyszki kupić altcoina, żeby sprawdzić, czy w ogóle inwestowanie z tak małym kapitałem w kryptowaluty ma sens. A z drugiej strony w aplikacji Coin Tracking sprawdzamy, w co się bardziej opłaca inwestować, czy w altcoiny, czy może w bitcoina. I na przestrzeni czasu będziemy wyciągać wnioski i mam nadzieję w niedalekiej przyszłości realizować nasze zyski. Więc jeżeli jesteś ciekaw, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, zostaw łapę w górę i lecimy z tematem. A dzisiaj, tak jak wspomniałem, przyjrzymy się temu, co się dzieje z ceną bitcoina, ponieważ mamy bardzo, bardzo, bardzo ciekawe wzrosty na rynku krypto, zwłaszcza w przypadku Litecoina ponad trzydzieści procent i od wczoraj właściwie nie widać, aby Litecoin się zatrzymywał. Czy to koniec spadków? Nie wiadomo. Za chwilę oczywiście pokażę Wam ciekawy wykres i mam nadzieję, że też z niego coś dla siebie wyciągniecie, a później o, podzielę się z Wami fajną aplikacją, dzięki której możemy zarabiać krypto, przeglądając internet. Oraz dzisiaj do naszego portfela wpada nowa kryptowaluta, tak jak obiecałem, więc lecimy z tematem. Na szybko, na początek sprawdźmy, jak się ma nasze portfolio, czyli jak się mają nasze zyski niezrealizowane lub niezrealizowane straty. Jeżeli jesteś na bieżąco, to wiesz, że kumulując od czasów górki, niestety jesteśmy w większości na minusie, minus dwadzieścia jeden i dziewiętnaście procent w stosunku do Bitcoina. Jedynie B A T się tutaj u nas wyróżnia na zielono. Jednak mamy kilka krypto, które już są bardzo blisko przełamania tego progu zero. Jednak pamiętajmy, jesteśmy na dołku dołków właściwie od ponad czterystu dni, więc cóż, taki jest rynek. Jednak my zakładamy hodling, czyli trzymanie kryptowalut bardzo długoterminowo. Tak, bardzo długoterminowo jest to kilka lat, to nie jest kilka miesięcy, ponieważ jeżeli spojrzycie na wykres Bitcoina na, w ostatnie dziesięć lat, ponieważ Bitcoin miał niedawno swoją dziesiątą rocznicę, sprawdzicie na ostatnie dziesięć lat, zobaczycie, że praktycznie każdy, kto trzymał dwa lata, trzy lata swoje krypto od początku czasów, jest bardzo, bardzo zadowolony. Ok, zobaczymy, jak będzie to w naszym przypadku. U nas dopiero minął rok. Więc przez cały dwa tysiące dziewiętnasty rok zbieramy krypto, dokładamy, budujemy nasz portfel, budujemy ten fundament i zobaczymy, co z tego wyjdzie po drodze. Dobra, więc tak to wygląda. Mamy, mamy przegląd rynku i idziemy na nasze zakupy, tak? Nie tracimy czasu, czyli jak standardowo klikamy szybka transakcja. Dzisiaj chcemy kupić bitcoina standardowo za dwadzieścia złotych.
Czyli kupujemy sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia cztery. sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia cztery satoshi. sto czterdzieści pięć tysięcy trzysta dwadzieścia cztery satoshi. I następnie jaką dzisiaj kryptowalutę kupimy, jaka to będzie nowa kryptowaluta i jak rozmawialiśmy na ostatnim wideo, obserwuję dwie kryptowaluty i dzisiaj właściwie dwie są w dobrej cenie, jednak o żadnej z nich, o jednej z nich tylko dzisiaj powiem. Następna być może wleci w następnym odcinku. Kryptowalutą, którą chcę się z Wami dzisiaj podzielić, jest to Tube od BitTube. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawy projekt, bardzo obiecujący, jednak zaliczam go do kategorii tych bardziej ryzykownych, ponieważ przede wszystkim jest bardzo mały market cap, druga sprawa, bardzo mały wolumen. I tutaj musicie sobie zdawać sprawę, kiedy inwestujesz w kryptowaluty z tak małymi wolumenami, masz z jednej strony bardzo duży potencjał szybkiego wzrostu ceny, ponieważ kiedy na rynek napłynie kolejne pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy dolarów, co jest niczym na rynku krypto, ta cena potrafi iść dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent w górę w zaledwie kilka godzin. I za chwilę to dla Was pokażę też na wykresie podczas kupna. Jednak to działa też w drugą stronę, ponieważ jeżeli znajdzie się sprzedawca, który trzyma dzisiaj tuby i zechce je zrzucić na giełdę, niestety nawet jeżeli będzie to tylko wartość pięć, dziesięć, piętnastu, dwudziestu tysięcy dolarów, wartość tego coina idzie w dół. Jednak znowu patrzymy długoterminowo i dlaczego ja, dlaczego ja zaczynam kumulować tuba? Jest dlatego, że ten projekt ma już gotowe aplikacje, ma już gotową platformę, bardzo duża społeczność jest wokół tego. Dlatego uważam, że w przyszłości ma bardzo duży potencjał na to, aby odnieść sukces. Ok, za chwilę o tych rzeczach jeszcze powiemy, a na razie idziemy na giełdę Bittrex, ponieważ tą krypto znajdziecie na giełdach. Zobaczmy markety. Bittrex, Trade, Ogre, Upbit i Livecoin. Ja osobiście polecam Bittrex. Nie jest to już tak duża giełda, jak była na początku, kiedy ja zaczynałem rok temu, aczkolwiek dalej są tam multimilionowe obroty każdego dnia. Więc ja z, niej, ja z giełdy Bittrex korzystam praktycznie od początku mojej przygody z kryptowalutami. Natomiast jeżeli szukasz giełdy na start, koniecznie giełda BitBay, koniecznie giełda Binance, no i możesz dorzucić także giełdę Bittrex. Oczywiście jest tych giełd kilkadziesiąt, właściwie kilkadziesiąt, kilkaset na obecną chwilę, jednak te takie główne, z których my korzystamy i jest na nich naprawdę dużo bardzo fajnych, ciekawych coinów, już właśnie wymieniłem. Dobra, więc lecimy z zakupami na Bittrexa. Teraz pytanie, ile kupimy dzisiaj Tuba? sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia cztery, sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia cztery i podzielimy to przez cenę Tuba. Ktoś sprzedaje Tuba po sześć sześć dziewięć Satoshi. sześćset sześćdziesiąt dziewięć Satoshi. Może wpiszę, żeby nie wyleciało z głowy. sześć sześć dziewięć, będziemy mieli wynik. dwieście siedemnaście dwa pięć, dwa dwa sześć, ok, zaokrąglimy, dwa dwa sześć. Dobra, i teraz szybciutko jeszcze zobacz, spójrzcie na wykres, to jest właśnie tutaj co, o czym Wam y, nadmieniłem. W momencie, kiedy wpływa kapitał, niewielki kapitał na rynek, zobaczcie, co się dzieje z ceną tego coina. On to jest pod, te coiny z tak małym, z tak małymi wolumenami mają szansę na naprawdę bardzo, bardzo duże wzrosty. I znowu, ja to traktuję jako dywersyfikacja, to nie jest strzał jak w lotto, tak, że po prostu skupiam się na tubie, jak wystrzeli, będę milionerem. Nie o to w tym wszystkim chodzi. O to chodzi, żeby wy-, wynajdywać te ciekawe projekty, te perełki, które mają bardzo duży potencjał. I mówię tutaj potencjał, a nie pewność, ponieważ pamiętajcie, każda kryptowaluta, realna kryptowaluta jest to po prostu biznes, a biznes rządzi się prawami popytu i podaży. Będzie Będzie popyt na, na Tube'a, absolutnie cena tego coina będzie szybować. Ok? I mam nadzieję, że my też z tego wszyscy skorzystamy. Oczywiście pamiętaj, nie jest to porada inwestycyjna. Tak, mi się udało kupić Tube'a, udało się właściwie, no zdecydowałem tutaj, w tym okresie kupowałem po trzysta dwadzieścia satoshi. Następnie mieliśmy jeszcze delikatne spadki, no i znowu odbicie, tak? Czyli jednak tutaj są buyersi, którzy chcą tego coina gromadzić. I jesteśmy znów w bardzo blisko okolicy all time low, czyli najniższa cena historycznie, mówiąc w cenie bitcoina, więc jest całkiem, całkiem fajnie. Przy tak małych wolumenach długoterminowo naprawdę może to nie mieć aż tak dużego znaczenia. Więc mieliśmy te górki, prawie dziewięćset satoshi, mamy sześćset sześćdziesiąt dziewięć dzisiaj. Myślę, jest to dobry moment, żeby zakupić. Mam na obecną chwilę sto siedemdziesiąt jeden tysięcy satoshi standardowo. Ja kupuję po prostu za wszystko, żeby nie rozmieniać tych kwot. Max buy. Jednak do naszego, tutaj mam dwieście pięćdziesiąt pięć, jednak do naszego coin tracking wpiszemy dokładną sumę z kalkulatora, tak żeby wszystko się zgadzało. dwadzieścia złotych bitcoina, dwadzieścia złotych w altcoina. Więc szybko wracamy na, na naszą aplikację Coin Tracking i wpisujemy nasze coiny. Na początek standardowo najpierw depozyt naszych czterdziestu P L N-ów. Wpisuję to zawsze, ponieważ chcę mieć tutaj jak najwięcej statystyk, jak, naj-, jak największą perspektywę tego, co się dzieje. Następnie wpisujemy wartość bitcoina. Mamy, to włączymy, mamy sto czterdzieści pięć trzy dwa cztery. sto czterdzieści pięć trzy dwa cztery, kryptowaluta Bitcoin za dwadzieścia P L N. I szybciutko druga transakcja, dwieście piętnaście dwa dwa siedem, dobrze pamiętam? dwieście siedemnaście dwa dwa, dwieście siedemnaście dwa dwa sześć, ok, dwieście siedemnaście dwa dwa sześć.
Currency Tube, BitTube, równowartość dwudziestu złotych. Zatrzymam się na chwilę przy BitTube, ponieważ chciałem Wam pokazać, czym to w ogóle jest i dlaczego to jest tak moim zdaniem interesujący projekt. Przede wszystkim jest to YouTube w blockchainie i tyle. Właściwie jest to platforma, która jest już, już jest gotowa, jest mega popularna wśród krypto-youtuberów, ok? Czyli wśród osób, które są zainteresowane technologią blockchain, kryptowalutami i także są tutaj. Tak widzicie, tutaj jest dużo, dużo filmów właśnie o kryptowalutach, ponieważ zazwyczaj ludzie, którzy właśnie są, obracają się w, gro, w tym gronie, czyli w, w społecznościach blockchainowych, kryptowalutowych, wiedzą o tym najpierw, więc tak to właśnie działa. No dzisiaj ja, ja wiem o tym, teraz ty, ty wiesz o tym, więc myślę, że warto założyć swoje konto na stronie bit kropka tube. Ok, możesz założyć swoje darmowe konto i co ciekawe jest, za oglądanie filmów innych osób jesteś wynagradzany tutaj i twoje pieniądze, twoje pieniądze, twoje tuby wpływają bezpośrednio na twój portfel. Oczywiście możesz ściągnąć sobie portfel też na telefon, na powiedzmy na iPhone'a, na iOS-a, na Androida, tam trzymać swoje tuby lub możesz po prostu wysłać to na giełdę i tam po prostu sprzedać. Kolejna ciekawostka jest, jeżeli jesteś twórcą wideo, zarabiasz także za wrzucanie tutaj filmów. Do tego, jeżeli ludzie oglądają, tak samo czym więcej ludzi ogląda twoje materiały, także dodatkowo zarabiasz tuby. I kolejna rzecz, jeżeli jesteś osobą, która ogląda kogoś i lubisz jakiegoś bittubera, możesz dla tej osoby po prostu wysłać tip, czyli taki napiwek w postaci właśnie tube'ów, więc jest to ogromny ekosystem, w którym po prostu wy, ludzie korzystają z tube'ów, aby się po prostu wymieniać między sobą. Kolejna rzecz, jest to bardzo fajna społeczność, dziesięć tysięcy, ponad dziesięć tysięcy osób przy tak świeżym coinie, przy tak, mm, takim coinie, który ma tak mały market cap, tak małe wolumeny, jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. I jeżeli obserwujesz social media twoich ulubionych projektów, powinieneś widzieć dużą, dużą aktywność i tą aktywność także mamy na BitTubie. Więc mamy to. Kolejna rzecz, jeszcze, jeszcze bardziej ciekawa, ponieważ platforma jest już gotowa, czyli BitTube to nie jest projekt, który ma plany, które chce zrealizować, jest to projekt, który już ma gotowe produkty. Pierwszym produktem jest oczywiście platforma BitTube, czyli YouTube w blockchainie, w wielkim skrócie. Kolejna rzecz jest to aplikacja bittube Airtime. I zachęcam Cię, abyś tą aplikację dla siebie ściągnął, dla Ciebie ściągnęła. Dlaczego? Ponieważ za każdym razem, właściwie za każdym, tak, za każdym razem, kiedy oglądasz, w ogóle przeglądasz internet i masz włączoną tą aplikację, zarabiasz tuby. Bo i, i tak czy siak oglądasz internet, jeżeli masz okazję zbierać darmowe coiny jakiegoś konkretnego projektu, bo też nie chodzi o to w świecie krypto, moim zdaniem, ja mam takie podejście, żeby wyszukiwać tych miliardów coinów i wszystkie po prostu kumulować, bo będziesz się skupiał nie na tych rzeczach, co trzeba i prawdziwe okazje mogą przychodzić ci koło nosa. Jednak są projekty, które, za które otrzymujemy darmowe coiny, mają duży potencjał, że ich cena wzrośnie w przyszłości. Jeżeli takie coś ma też dla Ciebie sens, warto po prostu z tego skorzystać. Więc jeżeli chcesz ściągnąć aplikację bittube airtime. Pod opisem tego wideo znajduje się link do ściągnięcia rozszerzenia Chrome. I tyle. Bardzo, bardzo prosta rzecz i za oglądanie internetu możesz zarabiać tuby, które będą się pojawiać tutaj raz na sześć dni. Te naliczenia będą wpadać, a potem robisz z nimi co chcesz. Wypłacasz to na portfel, na giełdę, sprzedajesz, handlujesz, tipujesz, robisz co chcesz. Bardzo, bardzo fajna opcja. Więc to tyle, jeżeli chodzi o kwestię zakupów, jeżeli chodzi o naszego nowego coina. Mam nadzieję, że podoba Ci się taka inicjatywa w ogóle, jaką tworzy BitTube. Daj znać koniecznie w komentarzach, czy słyszałeś o tym projekcie, czy korzystasz lub co w ogóle myślisz na temat tego projektu. Jestem mega, mega ciekaw. A my przechodzimy dalej do kilku fajnych informacji ze świata krypto, który, o których po prostu powinieneś wiedzieć. Na początek szybciutko o Bakkt. Jak wiecie, wszyscy, wszyscy na to czekamy. Jednak na obecną chwilę cały czas czekamy na taką główną informację, która pozwoli nam uwierzyć w to, że jednak to wejdzie. Moim zdaniem absolutnie tak. Wszystko już jest gotowe, tak? Pieniądze, budżet został zebrany, mówiliśmy o tym kilka tygodni temu, budżet sto sześćdziesiąt osiem i pół miliona dolarów został zebrany już w pierwszej rundzie, jak się nie mylę, od dwunastu tylko inwestorów, od bardzo dużych inwestorów, którzy inwestują w tą w tą platformę. Szybko, czym jest Bakkt? Będzie znowu to jeden z ty, jedna z tych platform, która pozwoli dużym graczom, graczom instytucjonalnym wejść na rynek z bardzo, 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 bardzo dużym kapitałem. Więc jeżeli to się wydarzy, to wejdzie, będzie miało to absolutnie bardzo duży wpływ na ceny i na cały rynek krypto. I tutaj mamy informację, jednak od tego czasu kolejny poważny blok przeszkód uniemożliwił otwarcie Bakkt. Jak wiemy, miało nastąpić pod koniec stycznia. Platforma nie uzyskała jeszcze zgody regulacyjnej od C F T C. Oznacza to, że uruchomienie musiało zostać odroczone do czasu uzyskania takiego zatwierdzenia. No niestety papierkowa robota, rządy, urzędy, to zawsze trwa. Z wczorajszym wydaniem szczegółów produktu końcowego wydaje się jednak, że platforma Bakkt czeka teraz tylko na zielone światło C F T C, czyli wszystkie dokumenty zostały zatwierdzone, wszystkie dokumenty zostały przekazane i platforma czeka tylko na zgodę. Moim zdaniem tak samo jak E T F-y, tak samo jak Bakkt, wszystko zostanie zaakceptowane, ponieważ jest to nieuchronne. To nie jest blockchain, kryptowaluty, to już nie jest coś, nie jest jakiś wymysł, nie jest plan. To się faktycznie dzieje, ma to miejsce i po prostu normalną rzeczą jest, kiedy technologia postępuje. Mieliśmy to w przypadku dotcomów, tak samo było dokładnie, to jest dokładnie ten sam proces, kiedy tworzyły się w, te, w tamtym czasie E T F-y, tak samo w tym, w tym okresie myślę, będzie dokładnie tak samo. Kiedy to nastąpi? Ja mam nadzieję, że nastąpi to jeszcze w pierwszym półroczu tego roku, tak aby zaczęły się naprawdę fajne wzrosty. Jednak czy tak będzie? Za chwilę Wam pokażę ciekawy wykres. I znowu, jeżeli chodzi o Bakkt, zaledwie pół roku, Pół roku na social mediach, prawie sto tysięcy followersów, więc bardzo dużo ludzi na to czeka. Naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi i widzimy też informacje tutaj sprzed trzynastu godzin, kolejny, kolejna współpraca, kolejni ludzie nowi w zespole. Lecimy dalej. Komisarz, komisarz S E C, E T F-y zostaną ostatecznie zatwierdzone. Oczywiście takie informacje to są tylko informacje. Pamiętajmy znowu, jeżeli, jeżeli w mediach widzisz informacje, czy to dobre, czy to złe, pamiętaj, żeby, jak to się mówi, wziąć się trochę na zimno, tak? Albo ze szczyptą soli. Dlaczego? Ponieważ zazwyczaj te informacje już ludzie, którzy faktycznie mają wpływ na cenę, wiedzą o tych informacjach dużo, dużo wcześniej niż my. No trzeba na to się, na to się nastawić, po prostu tak to działa. Czyli są informacje dla mas i są informacje dla klas. Tak było zawsze, tak jest i tak po prostu będzie, gdzie duzi gracze będą kontrolować rynki. Jednak obserwując rynek, możemy pewne rzeczy przewidywać, tak? Ponieważ nie ma co grać przeciwko grubasom. No tak to działa. Mówię grubasom, czyli ludziom, którzy mają bardzo, bardzo dużo pieniędzy i mogą wpływać na rynek krypto, tylko trzeba pomyśleć, w jaki sposób oni mogą funkcjonować. I teraz to, co widzimy na rynku krypto, czyli tak mocne, mocne spadki cen, jest to nic innego po prostu jak wyprzedawanie się tak dużych graczy na początku, a teraz jest to po prostu, znów ja tego słowa nie lubię, ale bardzo często jest używane w świecie krypto, wyleszczanie, tak? Czyli trzymanie tak mocno, tak, tak przyciskanie ceny bitcoina tak nisko, i tak długo, aż ludzi, nie wiem, psychika zacznie po prostu pękać, zaczną wyprzedawać resztki swoich kryptowalut. Dobra, więc mamy informację, tutaj yy, cytuję, wreszcie, czy sądzę, że ktoś spełni standardy, które tam ustanowiliśmy? Mam nadzieję, że tak. Tak sądzę. Czyli po prostu oni są gotowi, tak? Mają standardy, czekają tylko, aby ktoś się po prostu spełnił i to po prostu wejdzie w życie. Moim zdaniem absolutnie tak, S E C zostanie wprowadzony w życiu. I też są inni, inni komisarze, którzy już się wypowiadają, że już są gotowi na przyjęcie, że tutaj mamy ciekawy, ciekawy cytat. Omawiając propozycję Winklevossa z Roll Call, Jackson powiedział, że nie jest to trudna sprawa, ale ryzyko manipulacji i szkód dla inwestorów było ogromne, podczas gdy rynek ma bardzo poważny problem z płynnością. Jednak cieszę się, że uczestnicy rynku zaczęli wprowadzać swoje pomysły, niezależnie od tego, czy znajdziemy rozwiązanie, które naprawdę zapewni ochronę inwestorom. Wiem, że ta sprawa Winklevoss nie była szczególnie blisko takich rozwiązań. Na tamtą chwilę być może tak, jednak pamiętajmy, cały czas jest to jest to w progresie. I tutaj kolejna rzecz, to, to mi się najbardziej ten cytat podoba, tak? Czyli z mojej perspektywy musimy być świadomi, jaka jest nasza rola i tego, że to nie my decydujemy, które innowacje, które technologie przyjmują się, a które nie. Tak samo jak w przypadku dotcomów, tak samo teraz w przypadku, blok, w przypadku blockchaina, to nie, regula, nie regulatorzy wpłyną na to, czy technologia faktycznie będzie miała miejsce, czy technologia faktycznie wpłynie i wejdzie w środowisko, na, w nasze środowisko, jednak o tym decyduje po prostu rynek. I tyle. Po prostu o tym decydują ludzie. Tutaj chodzi tylko o kwestie regulacyjne i one moim zdaniem w końcu dojdą do skutku.
I teraz na koniec bardzo ciekawy wykres Bitcoina. Część z Was być może ten wykres już widziała. Spróbujemy dać go troszkę większego. Dobra. Jak widzicie, według wielu analityków Bitcoin przechodzi przeróżne cykle. O tych cyklach wcześniej też już rozmawialiśmy, jednak od tego wykresu jeszcze nie poruszaliśmy. Pierwszy cykl wzrostowy mieliśmy tutaj. Doszliśmy do trzydziestu dwóch dolarów, potem spadek do dwóch. Następnie od dwóch do tysiąca dwustu dolarów i spadek do stu sześćdziesięciu. Od stu sześćdziesięciu doszliśmy do dwudziestu tysięcy dolarów, czyli ostatni nasz wzrost. I teraz jesteśmy tutaj w tym miejscu. Dokładnie teraz w sumie tutaj, to nie jest kompletny wykres, widzę. Jesteśmy tutaj w tym miejscu, więc idąc tymi liniami, tym kanałem, którym porusza się Bitcoin, możemy pewne rzeczy zauważyć. Czyli to jest taka, taka fala, tak? Raz, dwa i widzimy kolejną. Kolejną rzeczą ciekawą, jaką tutaj trzeba zauważyć, są momenty halvingu. Jeżeli nie wiesz, co to jest halving, jest to po prostu podział nagrody za wydobycie bloku Bitcoina. Ponieważ jeżeli... Jak, jak powstają nowe bitcoiny? Poprzez oczywiście poprzez te tak zwane kopanie, czyli system komputerowy rozwiązuje zadania matematyczne, zatwierdza transakcje i w ten sposób co dziesięć minut system wynagradza, może system, blockchain wynagradza system za po prostu rozwiązywanie tych zadań. Za jeden blok powstaje co dziesięć minut średnio i co dziesięć minut na obecną chwilę dwanaście i pół bitcoina zostanie wydanych nowych na rynek. Pamiętajmy, limit bitcoinów to dwadzieścia jeden milionów, jednak jesteśmy bardzo blisko dojścia do momentu, gdzie ilość bitcoinów na rynku z wszystkich możliwych będzie już około dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I halvingi zawsze miały bardzo duży wpływ na cenę bitcoina. Dlaczego? Ponieważ popyt cały czas na bitcoina rośnie, no i się nie oszukujmy, nawet te informacje, które tutaj przedstawiłem, są to bardzo już duże informacje, jednak po, popyt i ogólna potrzeba na bitcoina cały czas rośnie, też świadomość cały czas rośnie. Druga sprawa, halving jest to zmniejszenie podaży. I to jest normalna, normalna rzecz na rynku. Jeżeli podaż maleje, popyt wzrasta, cena rośnie. Za każdym razem, zauważcie, kiedy był halving, pierwszy, drugi, na początku było pięćdziesiąt bitcoinów za jeden blok, dwadzieścia pięć bitcoinów za jeden blok, no przepraszam, tu było pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, tu mamy teraz dwanaście i pół bitcoina, tu będzie tylko sześć dwadzieścia pięć bitcoina, a tu będzie trzy, trzy przecinek sześć siedem pięć, coś takiego w tym miejscu. Więc tak naprawdę jeszcze ten skok tutaj, moim zdaniem, ten skok tutaj to jest jeszcze bardzo duży skok z dwunastu na sześć, potem sześciu na trzy, z trzech na półtora, z półtora na zero siedem, nie są już, to nie będą już to tak duże skoki, aczkolwiek jeżeli oczywiście implementacja, jeżeli podaż na bitcoina, popyt na bitcoina wciąż będzie rósł, cena ma prawo wciąż iść w górę. Ale zobaczcie, czy to jest przypadek, że bitcoin wpadł w taki kanał i faktycznie się po nim porusza, ponieważ według tego możemy ten nasz jeszcze cykl, bear market może potrwać jeszcze jakiś czas i to długi czas, około, około roku, roku i kilku miesięcy, ponieważ halving jest zapowiadany na czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku. I w tym momencie, jeżeli jest halving, patrzcie, był halving, oczywiście mamy te delikatne wzrosty, więc być może jesteśmy, bardzo możliwe, że jesteśmy w tym momencie teraz, co jest tutaj, tak? I zaczynamy pomału, pomału, pomału wzrost do momentu halvingu. I od halvingu praktycznie zazwyczaj był mały spadek i potem, że tak powiem, rura do samej góry, ok? Więc czekamy właściwie na ten moment. Mam nadzieję, że teraz zaczynają się pomału, małe wzrosty. Mam też taką nadzieję, że jednak będzie ta konsolidacja, czyli ta cena niska bitcoina będzie przez jakiś czas, tak abyśmy mogli zakupić i kumulować tego bitcoina jeszcze więcej i następnie korzystać z kolejnych benefitów, z kolejnego bull marketu. I cena, która jest przewidywana, jest to sto tysięcy dolarów na następny all-time high i kolejny jest na trzysta tysięcy dolarów, ale to będzie chyba dwa tysiące dwudziesty czwarty czy szósty rok, więc jeszcze wszystko przed nami, tak? Mamy kolejne dwa halvingi przed nami, właściwie tych halvingów będzie dużo, natomiast te halvingi jeszcze mają takie dość duże znaczenie, ponieważ bardzo mocno, bardzo mocno będą ograniczać podaż bitcoina. Więc jestem ciekaw, co na ten temat myślisz i jaka twoim zdaniem jest, mm, nie, nie data, ale kiedy twoim zdaniem cena bitcoina tak naprawdę zacznie rosnąć, tak? Czyli ustanowiliśmy ten całkowity dołek dołków i po prostu zaczynamy powolny, tak jak tutaj, zaczynamy powolny, powolny rajd w górę do, mam nadzieję, stu tysięcy dolarów, chociaż też mam nadzieję, że pójdzie to jeszcze, jeszcze wyżej, ponieważ bitcoin już niejednokrotnie płatał nam figla. Dobra, także to było tyle na dzisiaj. Jeżeli w tym wideo była dla Ciebie wartość, oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, jak i z innymi materiałami, a póki co trzymaj się cieplutko, pozdrawiam Ciebie serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!